Witam Państwa. W tym materiale zaprezentuję, w jaki sposób zalogować się do naszej dodatkowej platformy e-learningowej, czyli do Google SUITE, czyli pakietu oprogramowania firmy Google, dostępnego dla naszych uczniów po zalogowaniu się. Otwieramy sobie przeglądarkę internetową. Nie może to być Internet Explorer, musi to być albo Google Chrome, albo Firefox, ewentualnie przeglądarka Microsoft Edge. Czyli jest to dosyć nowe oprogramowanie wymagane. Po otwarciu przeglądarki internetowej w pasku adresu wpisujemy sobie google kropka p l, ewentualnie google kropka com i w prawym górnym rogu mamy zaloguj się. Klikamy sobie na zaloguj i teraz musimy podać dane do logowania. W przypadku uczniów jest to zawsze imię, kropka, nazwisko, małpa z s e i u laziska kropka p l. To jest dokładnie tak jak adres strony internetowej, nasza domena, którą wykorzystujemy w naszej komunikacji. Natomiast imię i nazwisko musi być wpisane wszystko małymi literami i bez polskich znaków diakrytycznych, czyli bez o, e, si, ci, zini i tak dalej. Po wpisaniu tego w, jako login, czyli imię, kropka, nazwisko, małpa z s e i u laziska kropka p l, klikamy dalej, a następnie musimy wpisać hasło. Hasło to zostało wysłane do Państwa przez dziennik elektroniczny. Wpisujemy to hasło. Informacja ta jest taka, że wszyscy uczniowie mają założone to samo hasło, natomiast pierwszym krokiem powinna być zmiana hasła po zalogowaniu się i wtedy już będziecie mogli sobie wykorzystywać te narzędzia zgodnie ze swoimi potrzebami. Klikamy tutaj dalej i dostajemy informację. Tutaj nadal wyświetla się to zaloguj, ale w tym miejscu widać, że jesteśmy już zalogowani na to konto i w momencie, kiedy klikniemy sobie te dziewięć kropek, możemy sobie tutaj kliknąć na dysk sieciowy i tutaj mamy do dyspozycji nasz dysk sieciowy w ramach tego komercyjnego rozwiązania Google SUITE, czyli pakietu oprogramowania. Tutaj mamy też dyski współdzielone. Oczywiście tam za każdym razem wyskakuje jakiś komunikat, komunikat z poradnikiem krótkim, możemy sobie tam przeczytać. Tutaj taka uwaga, do dyspozycji mamy komercyjne rozwiązanie, czyli nie jest to ten darmowy dysk sieciowy, który mamy dostępny za darmo z firmy Google. Tutaj oprócz tego, że możemy sobie zapisywać na tym dysku sieciowym, możemy też pobrać aplikację na dysk twardy, przy czym ona działa troszeczkę inaczej, ponieważ umożliwia strumieniowanie danych i w ten sposób wydajniejszą pracę.
Warto sobie poczytać o tym rozwiązaniu. Oprócz tego, że mamy tutaj ten dysk sieciowy, mamy oczywiście Gmaila, mamy dokumenty, arkusze, prezentacje, kalendarz, mamy aplikację Meet, czyli tutaj możemy sobie zestawiać połączenia wideo i rozmawiać. Mamy dostęp do, oczywiście do strony YouTube. Mamy tutaj aplikację Jamboard, którą na moich lekcjach też niektórym uczniom pokazywałem. Ale co jest tutaj dla nas najprzydatniejsze, to jest aplikacja Classroom. I to jest aplikacja, która umożliwia udział w lekcjach online prowadzonych przez nauczycieli. Tutaj oczywiście nauczyciele po swojej stronie muszą wcześniej skonfigurować taką lekcję, ale możemy tutaj się dołączyć do tego. Jeżeli nauczyciel utworzy tutaj jakąś lekcję, i to jest bardzo przydatne do pracy takiej na żywo, troszkę inaczej niż w przypadku tej platformy Moodle. Tutaj możemy sobie dołączyć do zajęć, musimy mieć kod tych zajęć przesłany przez nauczyciela, ewentualnie możemy być tutaj, może nam się wyświetlić już tutaj jakieś lekcje, czy też zajęcia, jeżeli nauczyciel wcześniej nas do nich dodał. W każdym razie no, w ten sposób wygląda tutaj ten początek pracy. Warto się zaprzyjaźnić z tymi narzędziami, są one bardzo takie przydatne. Część osób zna już tutaj te dokumenty, arkusze, prezentacje, czyli to jest taki no, podstawowe funkcje te, które mamy w pakiecie Office, ale do pracy są wystarczające. Możemy bardzo fajnie robić prezentacje. Jest tutaj możliwość w ramach tego konta tworzenia też y, takich y, no, całkiem zaawansowanych tak naprawdę stron internetowych. Y, Myślę, że po zapoznaniu się z tym pakietem praca będzie znacznie łatwiejsza i przyjemniejsza. W razie pytań jak zwykle zachęcam do kontaktu. Można do mnie pisać przez dziennik elektroniczny. Życzę powodzenia i do zobaczenia.